Pokażemy Wam dzisiaj kamienicę na Strzelców Bytomskich w Katowicach, czyli generalny remont kamienicy i generalne remonty mieszkań. Pokażemy Wam, jak możecie z nami zarabiać. Jak widzicie, jest świeżo wyremontowana klatka. Po lewej możecie zobaczyć nową rozdzielnię elektryczną, ponieważ elektrykę wymieniliśmy tutaj na trzyfazową. Zrobiliśmy też ogrzewanie oraz wodę miejską. Pokażę Wam, jak wygląda jeden z korytarzy wewnętrznych mieszkań. Zapraszam Was na drugie piętro. Jesteśmy teraz na korytarzu i po prawej stronie możecie zobaczyć niedawno ukończoną wentylację mechaniczną, natomiast po lewej stronie jest to, co jest wyróżnikiem dla mieszkań w tego typu budynkach. Zawsze staramy się zostawiać w naszych kamienicach piękną, odkrytą cegłę. Jesteśmy na jednym z najpiękniejszych mieszkań tutaj w Katowicach na Strzelców Bytomskich, czyli w jednym mieszkaniu podzielonym na trzy kawalerki. Ma ponad 64 metry, a inwestor, który je wykonywał, pokazuje, że jest to mieszkanie urządzone prosto, ale funkcjonalnie, z największą dbałością o detale. Na poddaszu powstanie 10 mieszkań. Wcześniej wysokość, jaka tutaj była, to było 1,50 m. W tym momencie jest ponad 2 metry. Oprócz tego, że zostawiamy tutaj odkrytą cegłę, zostawiamy także wszystkie widoczne elementy konstrukcji dachu, tak jak te belki oraz wzmocnienia.
Polubcie nasz profil na Facebooku Kamiennice, piszcie nas, dzwońcie, wysyłajcie maile i przede wszystkim inwestujcie z nami. Wszystkie nasze dane kontaktowe znajdziecie właśnie na tym profilu. A w następnym filmie pokażemy Wam trzypiętrowy blok w Gliwicach i jak zamieniliśmy go w 18 mieszkań. Do zobaczenia.